O, Seba, dobrze, że jesteś po nocy.
Co się stało?
No, dziewczyna do mnie pisze.
To zgłoś to na policję.
Nie, ja nie mam nic po onku przeciwko, że ona pisze, ale ona pisze po angielsku. A ja po angielsku tylko trochę umiem, a później trochę może nie wystarczyć.
A skąd ta pewność, że ona pisze po angielsku?
No wiesz, ja tylko trochę umiem, a ty umiesz dużo, także pomóż.
Ja nie mogę. Jestem zajęty.
A co robisz?
Nic.
No to przecież możesz pomóc.
No nie mogę, przecież mówię ci, że robię nic.
No a jak się robi nic?
No jak zrobię jedno, to ci pokażę.
Weź mi nie wciskaj kitu. A co ty, nie masz walentynki?
Dobra, powiem ci. To jest kompletna strata czasu. Co, spotkasz się z nią? Skąd ona w ogóle jest?
Z Ohio.
Ohio?
No Ohio.
Ohio? To mówił Goofy do myszki Miki. A to jest Ohio, w Stanach.
No a w Norwegii co jest?
Oślo, łąka.
No dobra, Oslo, ale popatrz tu. Przeszliśmy już przez te wszystkie how are you, Whatsappy. No a teraz się mnie pyta, czym się zajmuję. No to trzeba by jej tu napisać, że jestem rehabilitantem.
No dobra. To pisz. I am doing absolutely nothing at all.
No to akurat rozumiem, ale to przecież ty nie robisz nic.
No dobra, dobra. Jesteś przygotowany? Gotowy?
Mhm.
Dobra.
Tak, tylko bez żadnych numerów.
Dobra. I work as a surgeon. W szpitalu?
No tak, w ośrodku zdrowia przyszpitalnym.
In hospital for insane.
Insane? A co to takiego?
Ośrodek zdrowia. Ośrodek zdrowia.
No to dobra, to piszemy.
Eee, to ja, ty, jak ją poznałeś?
Napisała do mnie na Instagramie.
Nie gadaj.
No wiesz, polubiliśmy podobne rzeczy i od razu stwierdziła, że możemy być bratnimi duszami.
To ciekawe.
Ty, napisała jeszcze do mnie do you love me? Ale chyba za wcześnie na takie deklaracje, co nie?
A niektórzy lubią takie deklaracje. <laughs>
Chyba niektóre kobiety.
No tak, tak, kobiety. Mhm.
Ty, o jeszcze coś. I hope that your job isn't too stressful, baby.
No widzisz, już chcę mieć z tobą dzieci.
Nie, no ja nie wiem, co to jest, no baby to kochanie.
No tak, tak jak honey i darling.
Ty, no ale do tego poprzedniego, co ja pisałem, że jestem rehabilitantem, no to coś nieskładnie pisze.
No. Ty. Ona polubia każdą twoją odpowiedź. Ty, a często cię, cię kochaniem nazywa?
Wiesz, w co drugiej wypowiedzi.
No nie gadaj.
No. Ty, ale coś tu jeszcze pisze, słuchaj. Show your bobs and vegana. Co mam jej pokazać?
Że jesteś weganinem i lubisz bób.
Ty, o co jej chodzi?
Daj mi to.
No ale po co?
Daj, zobacz. Zaufaj mi,
No i co jej napisałeś?
że zapisałem jego numer I P i zaraz dzwonię na pałę.
Jakie jego?
To się zaraz dowiesz, jakiego.
No to tłumacz.
O, masz. Sorry, nudzi mi się. Mam trzynaście lat. Jestem z Hiszpanii. Jestem facetem z bani.
O matko, ty, popatrz. Nawet nudzimiśki nam nawiały do Hiszpanii.
No, trzeba było ich nie wypuszczać. Teraz będzie, że cała głupota na świecie to przez nas.
Ty, no bo zawsze tak jest, że jak coś głupiego się dzieje, a to z nudła, bo mi się nudziło.
No. P S piszę z telefonu mojej starej, więc mnie nie znajdziesz, śmieciu.
To co to, troll jakiś?
No pewnie. No teraz znowu kłamie. Trzynastolatek w Europie, który poprawnie pisze po angielsku.
To może jakieś angielskie trzynastolatki?
Na jakiego języka używa się w Anglii?
Nie angielski?
Skąd? Brytyjskiego.
Jak to?
No tak to. W Anglii zawsze jak jest coś pozytywne, to jest brytyjskie.
Mhm.
A jak jest coś złe, negatywne, no to się mówi, że jest walijskie, szkockie, irlandzkie, angielskie. No patrz na to, że Sean Connery był Brytyjczykiem.
Mhm. No tak.
Ale Tony Blair już był Szkotem.
Ty, to, to my w ogóle nie możemy być teraz pewni ani narodowości, ani wieku, ani nawet płci.
No, bo to wiesz, dziewczyny dzisiaj to już też trolują. I to na równi z tymi młotkami, głąbami z gimnazjum byłego.
To kim jest ten koleś, co do mnie napisał?
Idiotą.
No tak.
Telezakupy, telezakupy, telezakupy melon, melon.
Telezakupy, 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 melon. Korporacje w dzisiejszych czasach patentują wszystko. Prawa autorskie obejmują nie tylko muzykę i nazwy znanych marek, ale także nawet catchphrase'y, czyli zdania, okrzyki, z których słyną znani ludzie, slogany, loga, więc nawet kształty.
A cóż się zbliża?
Walentynki.
Kto wie, czy za rok na serca nie zostaną nałożone prawa autorskie. Dlatego my już dziś prezentujemy wam koło. Koło, które posiada same zalety.
Koło jest zbyt powszechne, żeby je opatentować. Dlatego nie musicie się Państwo martwić, że na rynku będą tylko koła Milki.
Poza tym serce?
Naprawdę?
Odwróćcie serca do góry nogami.
Co wam wychodzi?
Dupsko jak stąd do tamtąd.
A koło? Koło nie. Koło jakkolwiek obrócisz i tak będzie koło. Z góry, z dołu, z ukosa.
Wybranka waszego serca będzie mogła przypominać wzory. Pi r kwadrat, dwa pi r, pole, obwód, wzwód czy objętość. Koło telezakupy Melon jest oryginalne, jedyne w swoim rodzaju.
Wasza walentynka na pewno wam podziękuje, kiedy jako jedyna otrzyma od was koło.
Kiedy inne dostaną nudne serducha. James, twoja pierdziu, ja to polecam.